Zaczynamy. Line up. Wyciągnij się w górę mocno. Nogi napięte. Dobra, dziękuję. Bicepsy. Lekko kolano na zewnątrz, noga może być delikatnie zgięta. Wypuść tak jakbyś biodro. O! Dobra, teraz lepiej. Noga, na której stoisz, napięta. Dziękuję. Najszerszy grzbietu. I cyk. Tak jest. Nogi już spięte muszą być. Nogi, nogi. Tak jest, teraz dopiero są przypięte. Dziękuję. Klatka piersiowa bokiem. Tu im plecy, czyli musisz wyłożyć plecy. Dobra, to trzeba będzie poprawić trochę. Mocno przy tułowiu prowadzona ręka. Wyeksponuj klatkę, wypnij ją do przodu. Wciągnij lekko brzuch. Do 90 stopni przynajmniej rękę zegnij, czyli trochę mocniej. I kolano wchodzi w drugie udo. Dziękuję, tyłem. A tu ci pokazałem, żeby wyprostować rękę, ale dobra. <clears throat> I bicepsy. Pamiętaj, nadgarstki dokręcone w moją stronę, łokcie do przodu. Dobrze, dziękuję. Najszerszy grzbietu. Pośladki napięte.
Puść teraz mocno 5 sztuk.
Dobra. Triceps. Nie pokazałeś, ale dobra, okej. Na razie. Wyeksponuj mocniej klatkę, wypnij ją do przodu, napnij teraz, tak jest. I brzuch. Wciągamy i napięcie. Wyprostuj bardziej triceps. Dobrze. Ręka też najlepiej jak jest przy ciele, bo wtedy biceps się rozpłaszcza i ramię się wydaje większe. Dziękuję, brzuch i uda. I dziękuję.